Za nami dwa ważne mecze w Lotto Superlidze tenisa stołowego. Piątkowy wygrany dwa do trzech z Olimpią Unią Grudziądz oraz niedzielny wygrany przed własną publicznością z Baltą Gdańsk. Ale po kolei. Niespodziankę sprawił Park Gueyon, który wygrał z Jonathanem Grotem trzy do dwóch. Jakub Dyjas ograł Azjatę po pięciu setach, a potem jeszcze wywalczył punkt w deblu razem z Kai Konishi.
Cieszymy się bardzo z wygranego meczu trzy do dwóch. No, mamy zdobyte dwa punkty. Szkoda, że, że nie udało się tych trzech punktów, tych trzech punktów zrobić, ale cieszę się, cieszę się bardzo, że, że, że jako drużyna cała daliśmy z siebie wszystko, daliśmy radę i, i potrafiliśmy e, wygrać to, to spotkanie z Grudziądzem e, na tym terenie, który nie jest, nie jest najłatwiejszy, także cieszymy się i patrzymy w przyszłość, przy, w następne mecze, gdzie, gdzie również będziemy chcieli godnie reprezentować klub Dekorglass i, e, i zdobywać dalej punkty.
Niedzielny mecz wicemistrz kraju Dekorglass wygrał z Baltą Gdańsk trzy do zera, ale to nie było łatwe spotkanie.
No cóż, cieszymy się bardzo z tego, że odnosimy zwycięstwo nad silnym zespołem z Gdańska. trzy zero, trzy punkty zostają dzisiaj w Działdowie, dopisujemy do, tele, do tabeli, pniemy się, pniemy się w górę. Bardzo dobry prognostyk przed przyszłym meczem w Lidze Mistrzów. Cieszę się bardzo, że każdy zawodnik po prostu odniósł zwycięstwo. To bardzo buduje, dodaje pewności siebie i dlatego jesteśmy szczęśliwi, że wygrywamy dzisiaj za trzy punkty. Najważniejsze, że trzy zero, każdy z zawodników wygrywa i, i dlatego jest, jesteśmy bardzo szczęśliwi i pozytywnie patrzymy w przyszłość.
Kai Konishi zwyciężył z Kim Dong-yuna trzy do dwóch, chociaż było już zero do dwóch. W zespole gości wyraźnie brakowało Portugalczyka Diogo Carvalho.